Polacy są największą ofiarą drugiej wojny światowej. Polska jest największą ofiarą drugiej wojny światowej, zarówno pod względem materialnym, jak i przede wszystkim osobowym, ludzkim. Zginęło w czasie drugiej wojny światowej sześć milionów obywateli polskich, z czego ponad trzy miliony to byli Żydzi, ale prawie trzy miliony to byli Polacy. To Polacy ponieśli największe straty w czasie drugiej wojny światowej. To Polacy są ofiarami, a nie sprawcami i nie wolno tego w żaden sposób przekłamywać.
Minister Czarnek manipuluje historią. Po pierwsze, zawyża liczbę polskich ofiar. Po drugie, przemilcza fakt, że ich większość stanowili polscy Żydzi, którzy zginęli prawie wszyscy, w odróżnieniu od etnicznych Polaków, których sytuacja pod okupacją niemiecką była zupełnie inna. Po trzecie, przemilcza fakt, że etniczni Polacy byli niekiedy współsprawcami zbrodni hitlerowskich popełnionych na polskich Żydach, a więc sytuacja jednych i drugich pod okupacją była nieporównywalna. W ten sposób minister Czarnek zaczernia historię.